No właśnie, proszę Państwa, yy, sprawa się rozchodzi o ten wagonik, ten taki jakiś tam gastronomiczny, z tym kominem tam. Tu jeszcze jeden i tam jeszcze jakiś tam jeszcze gdzieś tam jest, tam jeszcze gdzieś tam widziałem trzeci. No jesteśmy pod centrum Uzriela, w centrum Tel Awiwu. Tutaj się tam obok odbywają ostatnio te zadymy od, od jedenastu tygodni przeciwko reformie sądowniczej, ale nie o tym chciałem. Ja mam w ogóle słabość do takich wagoników. No i dlatego właśnie tutaj się zatrzymałem w tej chwili. Prawda, z, z tą rurą tam na górze. Yy, trochę mnie ta muzyka zagłusza, ale mam nadzieję, że słychać. Yy, w każdym razie, no to, to mi się skojarzyło natychmiast, no naprawdę, no dziwne są te skojarzenia, ale z takim yy, bardzo swego czasu znanym filmem <clears throat> Niebo nad Berlinem. Yy, niemieckiego reżysera, bardzo dobrego zresztą, Wima Wendersa. O, była taka nadzieja, nowe kino niemieckie, filmy, no starawy już w tej chwili, osiemdziesiąty siódmy rok, o ile pamiętam. E, tam jakieś anioły fruwają nad Berlinem, prawda, jakieś tam, jakieś takie y, między wierszami rozrachunki y, z tą niemiecką przeszłością, no delikatne, delikatne, bo ten Wenders też Niemiec przecież, więc tam pochyla się nad tym swoim nieszczęsnym narodem. To się dzieje w tym Berlinie jeszcze tam chyba yy, no dwa trzy lata przed obaleniem muru berlińskiego, więc yy, no, to był facet, który fotografował przynajmniej na początku swojej kariery takie wyludnione, yy, wyludnione krajobrazy, jakieś takie bez, yy, bez mrowia ludzkiego, no to dokładna odwrotność tego, co tutaj w tej chwili widzimy, no ale wagonik. I tak naprawdę już poza tymi wszystkimi jego tam smętnymi rozmyślaniami w tym Berlinie, jakieś takie ogólne, ogólnohumanistyczne bolączki i tak dalej, w pewnym, w pewnym momencie, tematyka niemiecka w każdym razie, w pewnym momencie pojawia się tam taki wagonik właśnie. Przed wagonikiem stoi aktor Peter Falk. No to był ten słynny porucznik Colombo. Nie wiadomo skąd on się tam wziął, amerykański Żyd w dodatku. No i on tam się dzieli refleksjami z narodem niemieckim na temat y, tego, jak właściwie żyć, więc zaleca jakieś tam Drobne przyjemności. Pamiętam, był taki monolog wygłasza, że nie ma jak kawka i papierosek, najlepiej razem. Nawet zwykłe zacieranie rączek to jest też, to, to jest też taka docenianie drobnych przyjemności. Nie wiem, jakoś dosyć abstrakcyjne to jest wszystko. W każdym razie skojarzył mi się ten wagonik z tym Peterem Falkiem. No może przypomnę jeszcze przy okazji, bo to była taka kiedyś ulubiona postać, kultowa nawet, że tak powiem. Serial Porucznik Colombo, taki niby gamonia, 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 gamoniowaty, <laughs> gapowaty w każdym razie porucznik Colombo w takim płaszczyku, w takim prochowcu. No taki urzekający jakimś takim, ta, taka, taka niedorajda, ale emanująca ludzkim ciepełkiem. Bardzo popularna postać. Kilkadziesiąt lat szedł ten serial, zdaje się, że w Polsce też. Yy. I wracając może do tego Wendersa, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo nie wiem, nie wiem czemu on akurat tego, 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 tego Colombo tam umieścił w tym Berlinie. Też taki właśnie yy, wyludniony krajobraz, stoi taki wagonik, no i ten, ten, ten Peter Falk tam mono, monologuje. Yy, moim zdaniem ten Wenders to jest, to jest jakaś takie zjawisko, cholera, nagłośnili, pewnie mnie słyszą. Yy, znamionuje od pewnego, pewnego fragmentu swojej twórczości właśnie taki schyłek kinematografii światowej. No to ambitny facet, no to co się dzieje teraz z kinem, no to sami państwo, kurde balans, wiedzą. Nie da się więcej gadać, więc korzystam z pretekstu. W każdym razie chodzi o tego Wendersa i schyłek kinematografii, który on znamionował. Pozdrawiam.